Cześć, to jest kolejny odcineczek z poradników do R P G Makera M Z i ktoś z Was, nie pamiętam kto, poprosił mnie, abym zrobił odcinek o pchaniu kuli. Nie pamiętam dokładnie, co on napisał, ale no przekaz jest krótki i będzie trzeba pchać kulę. I co to mniej więcej oznacza? Jest sobie, o, kula, jest sobie nasz bohater i gdy nasz bohater podejdzie do kuli, to ją pchnie. I znowu podejdzie, to ją pchnie. I teraz tak podejdzie i znowu będzie chciał nią pchnąć i, i popchnie ją tutaj, tak? I można... No dobra, pokażę może, jak to zrobić w najprostszy sposób. Skupmy się na tych elementach na górze na początku. Najpierw dajemy warunek, że jeżeli nasz bohater, to będzie tutaj, jeżeli nasz bohater jest skierowany w na przykład dół, i tutaj dajemy takie cztery opcje, że jest skierowany albo w dół, albo lewo, albo prawo, albo góra, to wtedy dzieje się coś takiego, tutaj wam pokażę jeszcze, jak to zrobić, byście byli pewni, że ten evencik, czyli tą kulę, przesuniemy w, no, analogicznie do tego, jak jest ustawiony nasz bohater. Czyli gdy bohater jest skierowany w dół, to kulę pchniemy w dół po naciśnięciu spacji, tak? I zaprezentuję jeszcze, jakby ktoś nie był pewien, co do końca robimy w tym odcinku. Podchodzimy, klikamy spacja i kula się przesuwa. Czy to jest proste? To jest proste. I można sobie zrobić jakiś labirynt z tymi kulami. Ja w swojej pierwszej takiej porządnej grze Staff of Hell zrobiłem coś takiego. Tutaj wam się powinien pokazać fragment, jak Massyn to przechodził na swoim odcinku. Link do gierki będzie w opisie, jakby ktoś chciał zagrać, w sumie można zrobić taką autoreklamę. Ale no co, odcinek by trwał dwadzieścia sekund, a tego nie chcemy. Pomyślałem, że troszeczkę podwyższymy poziom tego odcinka i zrobimy, by tutaj brama zwana księżniczką przesu-, zniknęła nam po tym, jak kula wejdzie w, no, w dany punkt. Tutaj powinien być generalnie jakiś przycisk guzik, ale no nie chciało mi się szukać guzika, ponieważ nie na kwestiach wizualnych zajmujemy się w tych odcinkach. Czyli można zrobić sobie jakiś labiryncik, jakieś przeszkody i finalnie, gdy kulka wejdzie tutaj, to księżniczka sobie znika. I teraz, jak ja to zrobiłem? Generalnie miałem problem, w sensie nie miałem za bardzo pomysłu, jak to zrobić. I poprosiłem was na Discordzie o pomoc. I Rywkowicz wysłał mi filmik, więc dzięki, dzięki za podesłanie filmiku. Troszeczkę się nim zainspirowałem. Dobra, a więc tak, zrobiłem sobie takie coś, że ustawiłem wartość x, tutaj pokażę wam, jak to zrobić. Ustawiłem sobie wartość x, stworzyłem dwie zmiany, x i y. Wy też sobie to zróbcie, jeśli chcecie coś takiego zrobić, że wartość x to, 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 to koordynat x tego eventu. I teraz co to znaczy? Nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj na dole po prawej jest taka dziesięć cztery. Jakbym kliknął na przykład na ten punkt, to będzie to punkt zero zero. I jak będę przekierowywać się bardziej w prawo, to zmienna po lewej, czyli zmienna x nam się powiększa, a jak zjeżdżam na dół, to zmienna po prawej, czyli y nam się pomniejsza. I każdy punkt ma swoje koordynaty, na przykład to jest punkt pięć pięć, a to jest punkt dziesięć trzy.
I sobie tutaj ustawiłem, żeby zmienna x była równa koordynatowi x. Tak samo y była równa koordynatowi y. I dałem warunek, więc, że jeżeli x jest równy osiem, a y jest równy trzy, to jakiś tam switch nam przeskakuje. Czemu akurat osiem i trzy? Ponieważ ten punkt ma koordynaty osiem. osiem tutaj od boku liczymy i trzy liczymy od góry, bo zero się nie liczy jakby, nie? Tutaj macie osiem, trzy. No i zaprezentuję wam, jak to działa. Oczywiście jak ten switch nam przeskoczy, to ta królewna znika, no to chyba wam tego nie będę musiał pokazywać, bo to jest proste. No i generalnie przesuwamy i to nie działa, ponieważ trzeba jeszcze raz kliknąć i dopiero wtedy zadziała. Tak samo byłoby w drugą stronę, jakbyśmy tu pchnęli, to dopiero po kolejnym naciśnięciu działa. Więc co trzeba zrobić, by to działało poprawnie? Tutaj wymienimy nasze kule na to niedziałającą i działającą. I tutaj ustawiłem to sobie common eventem. I co mamy w tym naszym common evencie napisane? Ponieważ zauważyłem, że kula aktywuje się tak jakby z jednym przyciskiem opóźnienia. Więc zrobiłem, że jeżeli gracz jest ustawiony w dół, to stojąc już w tym punkcie, po kliknięciu to zadziała. Obstawiam, że jest jakiś prostszy sposób, by to zrobić, ale ten mój działa, a jak coś działa, to nie jest głupie, tak? Czyli tak jeszcze w prostszy sposób to opiszę. Zadziała pole przed polem, w które mamy kliknąć. Czyli jak to tutaj już stoi, to po kliknięciu już teraz, czyli z jednym polem wcześniej, powinno nam zadziałać i oczywiście nam to działa. Możemy sobie to skopiować siedemnaście na przykład razy i wykombinować jakiś labirynt z tym związany. Dobra, tego akurat się nie da zrobić. Ale o, coś takiego już prędzej, nie? Już jest jakieś urozmaicenie, już można coś kombinować. O, na razie no nie jest to trudne, bo wymyśliłem to na spontanie, ale no, działa. I teraz chciałem was jeszcze ostrzec przed jedną rzeczą. Jeżeli kulka, kulka się rusza, to zawsze odznaczcie tę tutaj rzecz, ponieważ co by się zadziała, zadziało, jeżeli to nie będzie odznaczone? Tutaj dam na przykładzie w lewo. Jak nie jest odznaczone, to pokażę wam, co się wtedy będzie działo. Gdy pchniemy kulkę w lewo, to nie możemy nic robić w tym czasie. Nie jest to jakaś wada, no ale w każdym razie, gdy pchniemy ją na ścianę i kulka nie będzie mogła się ruszyć, to gra nam się zawiesi i nie możemy nic zrobić poza kliknięciem F pięć, czyli resetuj. No i to byłoby tyle w tym odcinku. Myślę, że temat fajnie omówiłem. Myślę, że może to wam się przydać do zrobienia jakiejś łamigłówki lub czegoś takiego w waszej grze. No i to byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa!